Witam na kanale Wymyśl i Zrób. Dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o targach Budma, na których byłem ostatnio. Jestem bardzo, ale to bardzo pozytywnie zaskoczony tymi targami. Byłem pierwszy raz na takim wydarzeniu, także jeśli jesteście zainteresowani, co udało mi się dostać od niektórych wystawców i jakie mam doświadczenia odnośnie tych targów, zapraszam na film. To najpierw powiem Wam, jak się dowiedziałem o tych targach. Po prostu z internetu. Zobaczyłem na jakąś informację, że są targi. Akurat dowiedziałem się o tym kilka dni przed samym wydarzeniem, bo nie planowałem, że będę tam jechać. Akurat miałem wolne w pracy, to zapytałem się Monisi, czy nie chce zrobić sobie wycieczki do Poznania. Moniczka się zgodziła, bo to też jest tematyka, która ją interesuje. Dlatego zapakowaliśmy się i pojechaliśmy. Plan był taki, że pojedziemy na jeden dzień, ale się okazało, że tam jest tyle tych przeróżnych stoisk ciekawych, że no, nie da się tego przejść w jeden dzień. Zostaliśmy na kolejny dzień i tak brakło czasu, także wydaje mi się, że na spokojnie, jeżeli chcecie przejść sobie, przynajmniej w przypadku Budmy, bo nie wiem, jak jest w przypadku innych targów, no ale no, to, co zobaczyłem tam, to jest masakra. Tyle hal, tyle wystawców, no nie da się tego przejść w jeden dzień, nie da się tego przejść w 2 dni. Wydaje mi się, że taki optymalny czas to są 3-4 dni, czyli tyle, ile targi trwają, bo targi trwają chyba od poniedziałku albo od wtorku do piątku, czyli 4 dni.
Pamiętaj, żeby zasubskrybować nasz kanał. Kliknij subskrybuj i naciśnij dzwoneczek.
Przeszedłem pierwszego dnia z grubsza po całych targach, ale no zahaczyłem tylko pewne stoiska. Pierwszego dnia byłem na Lange Łukaszuk, tam Kacper, czyli mój imiennik, popowiadał mi o nowym Starmixie akumulatorowym, takim malutkim, fajnym plecakowym, czy tam takim podręcznym odkurzaczu. Testowałem go, naprawdę bardzo to bardzo mocno ciągnie i nie chcę tutaj nic mówić, ale pomimo mojej wielkiej sympatii do Festoola, no to ten odkurzacz podręczny, festoolowy, ten taki w skrzyneczce, w porównaniu do tego od Starmixa, no to nie ma co porównywać. Naprawdę jest bardzo, ale to bardzo mocny. No i też ma bardzo takie ciekawe rozwiązania. Nagrałem film o tym, także na pewno jeżeli będziecie zainteresowani, to będziecie mogli się zobaczyć. No ale no, skupiłem się tak jakby tego dnia na tym Starmixie. Bardzo mi się podobał. Po nagraniu materiału o Starmixie szybciutko przemieściłem się na stanowisko Festoola, bo byłem ciekaw, co tam wymyślili. Ja z racji tego, że jestem wielkim fanem tej marki, to na bieżąco jestem z wszystkimi nowościami, nawet w sumie często mam rzeczy do testowania na długo przed tak jakby premierami. Także no, przymierzyłem sobie egzoszkielet i co jestem bardzo zadowolony, przetestowałem sobie tą malutką piłę akumulatorową, tą co się tam SYS chyba 50, tak? Jakoś tak ona się nazywa. Jeśli tak, to przepraszam, ale no nie pamiętam dokładnie tej nazwy. No ale wiecie, chodzi o tą piłę taką w systenerze. Sławek mi o niej poopowiadał, też nagraliśmy materiał, bardzo fajna piła.
Czy to jest temat tak jakby dla mnie? Wydaje mi się, że jakbym robił więcej tematów tak jakby w środku, jakieś mebelki, czy tam jakieś parkiety, listewki, pierdoły. Bardzo ciekawa alternatywa dla takich zwykłych pił, takich przenośnych, stołowych, tak? Cena dosyć wysoka, no ale też daje od siebie bardzo dużo, także wydaje mi się, że jest to ciekawa pozycja i warta uwagi. Po Festoolu jeszcze szybciutko przeszliśmy się z Moniczką po reszcie tak jakby hangaru, nie zdążyliśmy wszystkiego przejść. Następnego dnia z samego rana zaatakowaliśmy halę i pierwsze stoisko, na którym się zatrzymaliśmy, to były torby tego typu i to są Veto Propack. I tutaj akurat dostałem od Sebastiana, czyli właściciela portalu Torby Narzędziowe, tą torbę. Dał mi ją w sumie za darmo, tak? I powiedział, żebym sobie sprawdził, bo tak jak ja z nim rozmawiałem, on mi pokazywał te swoje torby, to wszystko, że to tam jest właśnie amerykańska firma, bardzo dobra jakość. No i powiedział mi cenę za no taką powiedzmy otwartą torbę. No to cena była wyższa jak ta torba festulowa, <laughs> nie? Także masakra. Ale no, wziąłem w rękę tamtą torbę, czuć bardzo wysoką jakość. I co jest ciekawe, jak stałem tam przez, nie wiem, powiedzmy pół godziny, 40 minut, to kilka osób podeszło do stoiska i właśnie mówią, o, że dzień dobry, że super torby, że zamówiłem, że czekam, coś tam, coś tam. Także no, wydaje mi się, że ciekawa alternatywa dla klasycznych skrzynek. I też nagram sobie materiał z testowania tej torby, bo sam jestem ciekaw. Ja nie jestem jakimś takim wielkim fanem toreb, bo bardziej preferuję rozwiązania tak jakby skrzynkowe. O torbach Veto Propack też jest nagrany materiał, tam Sebastian dużo o nich opowiada, także jeżeli jesteście zainteresowani, to też odsyłam Was do materiału z tymi torbami. Kolejne stoisko, które zaliczyliśmy, to były wiertła, ściski od Besseya, narzędzia ręczne Knipex i jeszcze tam inne jakieś marki były. Nie jest tak jakby producent, tylko nie wiem, czy ja dobrze zrozumiałem, ale to jest jakaś firma, która pomaga tak jakby w sprzedaży tych produktów w Polsce. W opisie filmu też postaram się dodać linki do tych stron. No i co? Tam się dowiedziałem bardzo ciekawych rzeczy. Testowałem takie wiertła uniwersalne i na przykład wierciłem w kamieniu, wierciłem w cegle, w drewnie, w jakiejś sklejce, potem jeszcze w metalu i było jedno wiertło tak jakby uniwersalne i zrobiło to na mnie bardzo, ale to bardzo duże wrażenie. Co tam jeszcze testowałem? Testowałem takie wiertło specjalne do dachówki. No, jak dla mnie bomba, bo tak, ale to tak No, bez problemu, delikatnie przechodziło przez tą dachówkę ceramiczną, że no, aż było bardzo satysfakcjonujące. Później ten pan ze stoiska poopowiadał mi troszeczkę o ściskach od Besseya. Bardzo to bardzo fajne rozwiązania, takie różnego rodzaju ściski, regulowane uchwyty, no masakra. Bessey to jest naprawdę inna liga, jeśli chodzi o ściski. O Knipexach nie rozmawialiśmy, bo akurat w sumie co, no mam dużo, bardzo sobie chwalę, także nie jestem jakoś tak bardzo <laughs> zainteresowany tym, bo je mam. Kolejnym stoiskiem było stoisko z między innymi młotkami Halder i <laughs> jak ja myślałem na przykład, że <laughs> młotek to jest młotek, o ten jest, nie wiem, tam powiedzmy metalowy, ten jest plastikowy, a ten będzie na przykład do bruków, no to takie pojęcie miałem o młotkach, no to tutaj pan mnie naprawdę <laughs> ale to wyprowadził z błędu, zrobił mi taki wykład na temat młotków, że no masakra. I te młotki Halder, no to też jest inna liga. W ogóle właśnie fajne na tych targach było to, że ci wystawcy, oni też, no tak jakby, no my już byliśmy ostatniego dnia, co właśnie z tymi młotkami, no to wiadomo, już po 4 czy tam 5 dniach tak jakby pracy, no człowiek jest zmęczony, oni cały czas z taką pasją opowiadali o tych ich produktach, że to aż no takie było przyjemne. Popowiadał mi o młotkach, pokazał mi, potestowaliśmy sobie, no naprawdę bardzo, ale to bardzo fajna sprawa. I od nich dostałem taki zestawik Tajimy. I tutaj mamy metróweczkę, jakiś taki nożyk. Jestem akurat w sumie nawet ciekaw, jak to wszystko działa, także zaraz sobie to otworzę i pokażę Wam. Pogadałem też z tymi chłopakami, popowiadali mi o tych metrówkach, o tym wszystkim. Naprawdę no czuć było, że oni nie są tam za karę, tylko im to sprawia <laughs> równie dużą satysfakcję i radość jak mi. Co jeszcze? Zapomniałem jeszcze powiedzieć, że pierwszego dnia byliśmy na stoisku Hardy i to jest producent pędzli, ogólnie jakichś takich akcesoriów do malowania, do glazurnictwa, też mam jakieś agregaty malarskie, tynkarskie, no ogólnie też duża firma, co najważniejsze polska. No i oni akurat mają siedzibę pod Poznaniem, z tego co pamiętam. I tutaj właśnie chłopak dał mi do przetestowania najładniejszy pędzel, jaki kiedykolwiek widziałem. Coś takiego. Też mi zrobił wykład na temat tych pędzli. I co jest fajne, że on jest tak jakby z różnych włosi, ale to naprawdę czuć tą różnicę, że jest tutaj taki sztywny, ale zarazem jest delikatny. Także no fajna sprawa, potestuję sobie. No i też w sumie bardzo, ale to bardzo ciekawe rzeczy mieli tam na tym stoisku. Na pewno będę chciał sprawdzić więcej produktów od Hardy, bo raz, że mi się podoba nazwa, a dwa, że naprawdę ten pędzel zrobił na mnie bardzo, ale to bardzo dobre wrażenie. I następnego dnia, czyli w piątek, już tak powiedzmy na koniec naszej podróży, Poszliśmy na stoisko Ottimo Systems. No i tam też ekipa zrobiła nam bardzo fajne prezentacje. Zrobili nam wykład na temat napraw uszkodzeń różnych powierzchni. No i tam naprawiałem blaty dębowe, czy tam powiedzmy takie drewno i tam zalewałem to taką, nie wiem, to był polimer? No nie wiem, co to było, nie pamiętam do końca, no ale jakaś tak, to powiedzmy przypominało troszeczkę taki gorący klej, wciskałeś, taki gościu pokazywał, jak naprawiać płyty meblowe, czy tam blaty. No naprawdę bardzo to bardzo fajne stoisko, też z fajnymi ludźmi, bo też widać było, że im to sprawia radość, że mogą to, nie wiem, pewnie setny raz zaprezentować, ale no fajnie to wyglądało. Podsumowując, mi i mojej żonce targi bardzo, to bardzo się podobały. Także jeśli macie możliwość, to zachęcam do sprawdzenia tego wydarzenia. Może Wam też uda się zgarnąć jakieś fajne gadżety. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę, subskrypcję, sprawdźcie inne filmy. Do zobaczenia, cześć!